Czyli znowu ja, czyli Filip xd game. Dzisiaj akurat będziemy grali w Brawl Starsy. Dużo filmików nagrywałem, jeden mi się popsuł, a był taki dobry. Trafiliśmy El Primo przez kupienie epickiego, nie epickiego, tylko inny, był chyba za 30 gemów.
Ja też
Kupiłem i dostałem go, bo tylko go mi brakowało.
mamy
I tu bang, bang, bang.
Ej, Filip, słyszałam, że mówiliście w jednym odcinku, że można sobie to kupywać.
Można sobie co dokupywać?
Na przykład jak nie macie postaci, to kupcie.
To nie kupujcie, jeśli nie macie postaci, to wtedy nie działa, nie możecie. O, ja ci mam mało procent.
Ej, weź tę ładowarkę.
Ja ci... O, już chyba lepiej. <laughs> Kiedy jest taki, o na przykład skin za darmo albo coś i nie macie tej postaci, znaczy kiedy macie skina za darmo i na przykład nie macie tej postaci, żeby mieć tego skina, to dostajecie na początek postać, a potem jeszcze skina.
I wyszłam z obok ciebie.
A dobra, to za chwilę cię zaproszę. Tak samo było z tym.
Mhm. Parkowaliśmy ich.
Musieliśmy się załadować. Ja miałem akurat, tylko siostra nie miała, trafiła. To wtedy dostało się skina, a siostra dostała wtedy Barleya i skina. I jeszcze trafiła Rico.
To. Już trochę nie grałam, dlatego
Ale ja chcę tą postać, na pewno, Galę.
ja też chcę.
Ale to jest karnet zadymiarski, nie można.
Rzecz można.
Ale to jest w karnecie zadymiarskim, tu jest karnet zadymiarski.
No.
Ja nie będę miał takiej postaci, ale chcę ją. O, za chwilę 10 gemów będę miał. 10, 30, 40,
Ja tu dostałam, Filip, jak dam na filmiku na YouTubie, że można z tego dostać jakąś postać.
60 gemów można tu zdobyć, ale jeszcze wcześniejsze. 60,
Nie,
80,
był. Do tyłu. 20.
100 gemów można najwięcej dostać.
Mhm.
Czyli na pewno, jeśli macie jeszcze 39 albo 40 powyżej 39, to jeśli to będziecie mieli wszystko, to kupicie sobie 4 megaboxy. Ale to jutro się to skończy. I sprawdzam, czy jest okazja, żeby kupić za to o tą skrzynkę. Ale nie ma.
Ja przecież pisałam nowego Barleya. Tutaj? Nowego Barleya to pisałam.
Dawaj, graj. Pokaż, że masz skina. Wiem. Pokaż, że masz skina. Do tego, no.
No to tu. Mam ko.
Masz go. No i pokaż skina.
I poczekajcie.
I wybierz skina. I już. I ja mam to samo.
Pokaż mi. Mamy.
Bo razem się zalogowaliśmy.
Bo.
Bidu, ale ja biorę Barleya. <laughs> Bo ja mam piątą rangę, ty masz pierwszą.
Okej.
O i dzisiaj zrobiłem tak, żeby mieć to uwolnione.
Ja biorę Rico.
To, ale nie mam na razie do tego. Ale powinniśmy chyba.
A Szelka będzie miała co innego.
Tak, będę miał jakieś dwie skrzynki na razie.
O. To pokażę wam, ona będzie miała co innego i bardzo ciekawe.
Dobra, Oliwia, wybieraj sobie postać jakąś.
Mam ją.
Dobra, to zaczynamy.
Cztery. Kiedyś dostałam ją.
Z puszków, z pucharków.
No tylko. Ja pilnuję bramki.
A ja sobie strzelam. Ej, Szelka strzeli. Niech to. Nie strzeliła! O, giń, giń. O nie, nie, nie.
Ja nie ma ul.
<laughs> Zginąłem razem z tym. O nie. Krów Leon Spike ktoś napisał na ten manik. O, tak jak Oliwia 1, 2, 3. 1, 3, 2 znaczy się. Ja powinien być za ścianami, tak dokładniej, ale tutaj jest trochę mało ścian. O!
Wygraliśmy.
Strzeliliśmy gola.
O, nie.
To już wygraliśmy. Teraz tylko tak sobie grać dobrze.
No i tu bierze piłkę. Ktoś bierze piłkę.
Ja wziąłem.
Dobrze, dobra. Zaczynaliśmy.
<laughs> Użyła ulta! Nie trafiła! Jeszcze ultem!
Strzelili.
A był najlepiej. Chciał wjechać we mnie ultem. Nie, ja strzeliłem szybciej. Bo ja ultem strzelałem, trochę szybciej było.
Ucz. No i mam trzy.
2T i możesz dostać 300 tego. 350, a ja?
Ty masz.
<laughs> To ja biorę Jessie.
Bo ty masz.
Jessie
No tylko ta. O, teraz piłkę.
na piłkę. Jessie na piłkę biorę ja.
Poczekaj.
O, mamy nawet piłkę ustawioną, to dobra.
Nie.
Nie można mieć dwóch.
Tak.
Czekaj, zasegruję ci jakiegoś.
Bierz Rose.
Rosa?
No. Albo czekaj, Oliwia, wiesz, że możesz sobie wyjść.
Ulubienica.
Tak? I czekaj chwilę. Zasugeruj zadymiarza. To. I ty naciskasz na to. I użyj. I się zmieniasz.
A jak chcę Rico?
Oliwia, teraz ty mi zasugeruj. I ją.
Nie, ja wybiorę.
A, ja mam ją. Dobra, czekaj, ja zmienię. I wybierz mi na jakąś inną. O, i właśnie ja naciskam to. Użyj. Tak siostra też robi.
Nie.
Gdzie mi na profil wchodzisz?
Weź, daj mi.
Dobra. Już. Na czatach jest coś, a... Dobra, mam.
No kraj.
I pamiętajcie o dołączaniu do grupy. Niestety
Filip Kama.
ktoś weszedł, a potem wyszedł. I właśnie napisałem, że chwilę trzeba poczekać, bo nie zawsze wchodzę. Bo najwyżej przestanę grać, nagle ktoś dojdzie, chwilę sobie poczeka, nie dostał. A jeszcze dwie osoby są, ale jeszcze trzy osoby, jeśli dojdą, to będą mieli za dowódcą.
Czyli
Czyli, że będą tu i będą mogli wywalać.
ale ja mogę też wyfalać?
Jej nie można.
Poczekajcie. Coś tu miałam, ale...
Dobra.
Czekaj, Filip.
Gramy. Gramy. Oliwia.
A czekam się ktoś nie lubię.
Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę.
Chciałam to powiedzieć.
I nie powiedziałaś. Ukradłem ci tekst. <laughs>
Miałam to na końcu języka.
Mam mało życia, mam mało życia.
Dobra, idę z tobą.
Pu, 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 pu.
Ej,
Prawie Colta zabiłem. O, Szelkę też zabiłem.
to jest nowy skin do żarki. Czyli jakby powiedzieć.
O, w dupę.
Skin.
O, w dupę chciałem strzelić, nie zdąży.
On też ma skina!
Kto? I ten ma jeden. Tutaj wieżyczkę.
No przecież...
Dobra, mamy wieżyczkę przy tym.
Nie zestrzelili mnie.
A ja chcę zabić Colta.
Ale on ma, Colt ma skina.
No wiem.
O, to jest <laughs> twoja pieseczka. Ona ma też skina. Jak to powiedzieć?
No kurde, nie dało mi wycelować. Weszedłby w to.
Ma piłka. Fuck, szel.
Moja wieżyczka nie ma skina po pierwsze. A po drugie, o co ci chodziło z tym skinem niby?
To są skiny.
Skina, których nie mam. A ty już, bo ja mam skina jakiegoś.
Nie.
Bierz go, atakuj, bo ja nie przyjdę z nim.
O. Chodź.
Haha, użył ulta.